Hej, witam, z tej strony Warszawski Dresik. Dzisiaj znajdujemy się w specjalnym miejscu i chcielibyśmy naruszyć temat o bezdomności, a w tym pomoże nam pani Adriana Porowska.
Ja jestem szefową Kamiliańskiej Misji Pomocy Społecznej. To jest organizacja pozarządowa wspierająca osoby w kryzysie bezdomności. W ramach um, działania misji funkcjonuje schronisko dla osób bezdomnych, gdzie mieszka osiemdziesięciu bezdomnych mężczyzn, ale mamy też mieszkania treningowe wynajęte na wolnym rynku mieszkania. Podnajmujemy osobom, które czekają na lokal socjalny z zasobów miasta stołecznego Warszawy. Ale też mamy takie działania streetworkerskie, czyli jest to człowiek, który wyjeżdża na ulicę, motywuje ludzi do tego, żeby zmienili coś we własnym życiu i z tych pustanów, pustostanów, altanek śmietnikowych, klatek schodowych czy dworców chciał jeszcze raz zawalczyć o własne życie i skorzystał z naszej pomocy.
Czyli tutaj jest osiemdziesiąt osób, tak jak pani mówi. Czy po prostu miejsc na osiemdziesiąt osób?
Miejsc to my ma, możemy zrobić dużo więcej i w zimę bywa tak, że mamy nawet sto pięćdziesiąt osób, czasem sto sześćdziesiąt, bo jesteśmy w stanie podokładać materace. E, jesteśmy przeznaczeni jako schronisko dla osiemdziesięciu mężczyzn, ale w tej chwili na pewno jest ponad osiemdziesiąt osób. E, mamy jedną kobietę, cztery koty i trzy psy.
Bardzo fajnie. A czy oprowadzi nas dzisiaj pani po miejscu, trochę opowie?
Oczywiście, ja w ogóle zapraszam dzisiaj na obiad, także mam nadzieję, że będziesz zjadł.
O. Kucharzem?
Następnym razem zrobimy z ciebie kucharza, tak.
<laughs> Mogę, mógłbym coś, mógłbym, bo ja lubię gotować, więc spoko.
Bardzo się cieszę. Dzisiaj jest z nami też wolontariusz, bo ludzie nie zdają sobie z tego sprawy, jak wiele dobrego mogą zrobić swoimi umiejętnościami.
Dokładnie.
Więc może ktoś przyjść i nauczy nas gotować, czy dietetycznie, czy wegańską kuchnię. Naprawdę dużo osób do nas tutaj przyjeżdża, nas wspiera. Między innymi jest teraz człowiek, który na kuchni gotuje.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Smacznego.
Smacznego!
Smacznego, smacznego. Też malusieńko.
Co pan tutaj robi? Co jest dzisiaj na obiad i dlaczego w ogóle pan pomaga tym ludziom?
A, no, czułem taką wewnętrzną potrzebę, żeby pomóc osobom, które są troszkę gorzej sytuowane. Wszedłem na stronę misji, wyczytałem, że jest potrzebna pomoc na kuchni i przygotowaniu. Jako że to lubię, no to napisałem maila, później przyjechałem i, i jestem i pomagam.
A czyli pan jest kucharzem z zawodu?
Nie, nie jestem z zawodu kucharzem, gotuję jako forma hobby. No.
A czy pan lubi po prostu gotować? Tak. Ale pytanie takie, często pan ludziom pomagał po prostu? Czy po prostu tak teraz chciał pan i pan zrobił to?
Nie, to jest, to, to jest pierwsza moja taka ekspresja pomagania innym. No.
I jak się podobało?
A no na razie jest fajnie, no. Poznałem pana Gienia, świetny człowiek i gotujemy sobie.
A co dzisiaj gotowaliście, panie Eugeniu?
Kotlet mielony, ziemniaki i surówka z kapusty pekińskiej.
A jak to wygląda, powiedzmy, robi pan yy, Na, w jednym dniu powiedzmy jeden obiad, czy robi pan, nie wiem, dwa obiady bądź trzy obiady, ponieważ ktoś nie je miejsca, nie je sałatki, nie je tego czy nie tego?
Nie no, raczej nie zdarza się nam tutaj takich tych dietetycznych, no ale to są wyjątki, wyjątki nieraz, no to się robi komuś tam oddzielnie, ale to mnie bardzo mało jest takich.
A dla ilu osób pan gotuje?
W tej chwili mamy osiemdziesiąt dwa. Tak czy dołożyć?
Nie, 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 aż, <laughs> aż tyle to nie.
<laughs> Polać tłuszczem?
Troszeczkę tak, tłuszczyk musi być.
Proszę bardzo.
Taki chłop jak ja bez tłuszczu, to, to, to nie to. <laughs> O, dziękuję.
Proszę bardzo.
Super. Normalnie jak w restauracji. Piękne. Smacznego. Czy dobre? Człowieku, ziemniaczki spróbowałem. Pycha. Co najważniejsze, oczywiście mięcho. I to mięcho, powiem wam, że solidnie wygląda. Nie no. Aż szkoda jeść. <laughs>
Kucharz będzie, trzeba kucharza pochwalić, będzie zadowolony.
Mm.
Głowa do góry zaraz.
Pycha. Bardzo dobre.
No. Genio, genio tak, genio będzie zaraz.
Jaką mamy normalnie? Czyli Genio lubi być chwalony?
A, lubi.
To, to pochwalę go. Nie, normalnie jaką mamy. Kolecik konkretny. Ale to nie wiem, czy ja to w ogóle zjem. <laughs>
Dwa miesiące, ja jestem dwa miesiące, no.
I jak, no? No i jak?
No to jest, no mówię, no mega, mega dobrze. Kolega, to mam przecież mam kolegów różnych i, i biznesmenów, domy mają.
No.
Mówi, Stasiu, jak tam? Mówi, tego tam jest ciepło jest, jeść dają, jest gdzie się umyć. No mówię, człowieku, tam tu jest, wiesz, jak w hotelu, nie gorzej jak u ciebie w domu, no.
Jak ja w hotelu. Nie? No. Niektórzy mają gorzej w domach.
Twoja Beatka nie zrobi takiego, takiej miski obiadu, no.
No obiadu, no proste. Człowiek zje, posili się, cieplutko ma, pokoik ma.
No, tak. Nie, to jest tego, no wiadomo, że to jest przejściówka, ale...
Super. A pan był wcześniej już w jakimś takim podobnym miejscu?
Nie.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz ja byłem w hotelach, ale z tego względu, że jeździłem po Europie trzydzieści lat, dwadzieścia osiem. Pracowałem w Orbisie na Opuszańskiej.
Mhm.
W autokarach jeździłem po Europie, no ale po Europie, no po, po Polsce trochę.
Mhm.
Pierwszy raz jestem w takim ośrodku.
I wrażenia są dobre.
Straciłem pracę, bo tu miałem na Michałowicach pracę, jeździłem autokarem.
Mhm.
Miałem hotel. I, i mieszkanie teraz akurat tam jest z tego. I trafiłem tutaj, no. Chory i bez, bez, bez pracy i bez, bez pomocy, no.
Bez pomocy.
I muszę wyjść, że tak powiem, na prosto.
I pomogą.
Bo pomagają, widać no przecież, no.
Pomagają, nie?
Że mówię, pani dyrektor ma mega, mega...
No i lekarze załatwiają i no tak, tak.
Wszystko. Gdzie teraz w takim miejscu, powiedzmy, u nas ktoś takiego zrobi? Nie, ja nie widziałem tego drugiego miejsca.
No, no. A ma, ma, mam sześćdziesiąt cztery lata, kolego.
No właśnie.
Ja nie jestem z pierwszej łapanki.
No właśnie.
Mam swoje lata, nie? I łapię formę, tak powiem, bo byłem zajechany. Nie ma chętnych do pomocy. Gdzie ci, kto ci pomoże? Jak sam sobie nie pomożesz, to przecież to co możesz?
Nie pomożesz, to nie ma nic.
To ci nie pomożesz.
To dlaczego takiej fundacji nie ma więcej, powiedzmy, jak ta? Czemu?
Proszę?
Czemu nie ma takich fundacji więcej jak ta?
Ja nie wiem, dlaczego nie ma.
Nie, bo może nie ma dobrych ludzi po prostu, podobnych jak pani dyrektor.
No mi się tak wyda-, wydaje, no.
Tak mi się też wydaje.
No, że, że nie ma, no.
Że lo-, ludzie robią inni, to po prostu z chęci zysku, a nie z tego, żeby pomóc ludziom.
Dokładnie.
No. Też mam takie podejście właśnie, że to tak może wygląda wszystko.
Jesteśmy w schronisku dla osób bezdomnych Kamiliańskiej Misji Pomocy Społecznej, tak nazywa się organizacja, która prowadzi to schronisko. Pełna jego nazwa to jest właśnie Pensjonat Socjalny Święty Łazarz. Ojciec Bogusław, czyli założyciel Kamiliańskiej Misji, nazwał tak to miejsce, ponieważ uznał, że osobom bezdomnym łatwiej będzie mówić, że mieszkają w pensjonacie niż w schronisku. To jest takie bardzo mm, znaczące, jak ktoś mówi, że mieszka w schronisku. To się od razu kojarzy z bezdomnością, z problemami. A myślę, że osobie, która tu mieszka, jest dużo łatwiej powiedzieć, że mieszkam w pensjonacie. To się tak nie kojarzy bezpośrednio z bezdomnością.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym się zapisać do ośrodka.
Yy, to jest kwestia, proszę dmuchnąć w alkomat. Mocniej. Mocniej, proszę mocniej. Okej. Okay. Jest pan trzeźwy. I jest kwestia wypełnienia RODO. To jest karta, która będzie potrzebna do biura.
Mhm.
Ja zadzwonię zaraz do biura i powiem, że jest y, y, osoba chętna do przyjęcia pensjonatu. Proszę.
Jak widzicie, trzeba tutaj przejść pewne, pewien etap. Musimy być trzeźwi. Musimy podpisać RODO i przeczytać wszystkie zasady, które są w ośrodku.
Jak ktoś przychodzi, żeby zapytać o miejsce, żeby zamieszkać tutaj, to w pierwszej kolejności czyta nasz regulamin, on jest na dyżurce, wypełnia takie oświadczenie RODO, gdzie wpisuje swoje dane osobowe, godzi się na to, że, żebyśmy mogli przetwarzać jego dane i z tym oświadczeniem i z regulaminem przychodzi tutaj do biura.
Widzę tutaj cztery strony regulaminu. Czy mogła Pani mi to trochę tak streścić, co, które rzeczy są najważniejsze?
Myślę, że z takich najważniejszych rzeczy to trzeźwość oczywiście. Każdego, za każdym razem, kiedy ktoś wychodzi na przykład gdzieś na miasto, potem wraca, to, to jest kontrola trzeźwości. Wynika to z faktu, że wiele osób jest uzależnionych od alkoholu i oczywiście nie mogą przebywać w towarzystwie innych osób, które są pod wpływem. No i też oczywiście z zasad bezpieczeństwa i tak dalej.
Myślę, że taki ważny punkt, że trzeba wracać przed godziną dwudziestą trzecią. Jeśli ktoś nie wróci po dwudziestej trzeciej, to albo się tłumaczy następnego dnia rano, albo no po prostu jest wykreślany z listy i, i wiemy, że już ta osoba do nas nie wróci. Mm, oczywiście taką zasadą jest też współpraca z pracownikiem socjalnym. Jeśli ktoś notorycznie odmawia nam, nie wiem, przyniesienia, przyniesienia jakichś zaświadczeń, nie wiem, w współpracy z psychologiem i tak dalej, nie wiem, odmawia leczenia, chociaż wiemy, że jest to konieczne, to, to, to też jest jakieś tam łamanie regulaminu, łamanie zasad regulaminu. Dbanie o czystość, nie wiem, bycie grzecznym, kulturalnym na terenie ośrodka wobec innych mieszkańców, czy nie jakieś agresywne zachowania i tak dalej. No.
A na temat przepustek może pani coś powiedzieć, bo widzę, chyba leżą przepustki nawet.
Tak, tak. Więc jest oczywiście możliwość skorzystania z takiej krótkiej przepustki, jeśli ktoś chce na przykład na weekend odwiedzić jakąś rodzinę, która jest daleko. Czasem się zdarza tak, że ktoś ma pracę i w ramach pracy gdzieś jeden albo dwa dni musi wyjechać, to wtedy nam to zgłasza w biurze. Wiemy, że taka osoba nie zrezygnowała, tylko że te dwa dni po prostu jej nie będzie. I jest, jest taka możliwość też jak najbardziej. Więc to jest kilka podstawowych informacji i na podstawie takiej rozmowy kierujemy osobę do naszego opiekuna, który wydaje już później środki higieniczne, pościel, pokazuje miejsce, w którym osoba będzie spała i, i przebywała u nas. A resztę pracy socjalnej to już w kolejnych dniach. <laughs>
Dzień dobry, jestem Warszawski Dresik. Zostałem wysłany odgórnie, żeby pan mi pokazał, jaki jest kolejny krok, aby się dostać do pokoju.
Jestem opiekunem. Osoba, która przychodzi, dostaje komplet pościeli, mydło, szampon, maszynkę do golenia, piankę do golenia, pastę do zębów i szczoteczkę do zębów.
I co dalej?
Pan to pobiera, idziemy na pokój.
Czyli proste tak naprawdę, nic skomplikowanego.
Tak proszę, nic.
Czyli teraz idę już do pokoju sobie.
Tak, tak, do pokoju.
Okej. Więc znaleźliśmy się teraz w pokoju. Przywitam się z panami, cześć.
Cześć, Marek.
Cześć, witam, cześć. No i zapytam się o takie podstawowy po prostu dzień tych panów, jak spędzają czas.
Każdego pana to tutaj inaczej na pewno wygląda dzień. Ja mogę o sobie powiedzieć.
No to pan opowie trochę o sobie.
Ja jestem już emerytem, ale jestem, jestem nadal oficerem prasowym budowy, budowy statku Ojciec Paleczny. Z tego tytułu, że od samego początku byłem, od samej stępki. A oprócz tego e, udzielam się tutaj w, w pensjonacie w sprawach socjalnych. Tam chodzi, w, jeśli chodzi, prawda, o jakieś akcje e, ludzi bezdomnych, czyli, czyli ściąganie ich, pomaganie im w, jakiś, w jakimś stopniu. Czynny e, biorę udział w czymś takim, ponieważ dwadzieścia pięć lat jestem w bezdomności, już wkrótce dos-, dostaję swoje wreszcie wy-, wymarzone mieszkanie. Uważam, że człowiek, który coś od życia dostał, a dostałem coś, coś dobrego właśnie tutaj, to musi coś oddać. Żeby coś otrzymywać, trzeba coś oddać.
Jestem tutaj od siódmego kwietnia tego roku. W porównaniu z Markiem to jestem taki szaraczek, bo moja cały tutaj pobyt to skupił się na tym, że Że po prostu prostuję swoje ścieżki, załatwiam, załatwiłem sobie już y, ten emeryturę, tak tylko oczekuję zaraz na pierwszą emeryturę. Y, no i staram się o mieszkanie. <clears throat> Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale w każdym razie, no na razie tak jakbym prostował swoje ścieżki, no bo przez dziesięć lat nie piłem i kiedy już wszystko miałem, to obrosłem w piórka i wróciłem do, do picia i, i po dziesięciu latach, no to, to jest tragedia, bo piłem na zabój.
Alkoholu.
<clears throat> Tutaj trafiłem, pani dyrektor mnie przyjęła. To tyle mogę powiedzieć.
Ale ja tutaj jeszcze wejdę, bo pani dyrektor było. Ja chciałem powiedzieć, że pani dyrektor to ma taką taktykę, <laughs> że kiedy my się spodziewamy, że dostaniemy ochrzan, to pani dyrektor podchodzi z drugiej strony. I, i to jest takie zdziwienie. Dlaczego normalnie, to jest, ale to jest, ja zauważyłem, że to jest psychologiczne podejście do sprawy. Bo w innych miejscach, tam gdzie ja przebywałem, no to przecież to były słowa jakieś nieokreślone, za jakieś nie, nie wiadomo co się, już nie mówiąc o wypiciu alkoholu, zrobiło, to słowa się nie powiedziało, nie tutaj. Tutaj tego nie ma, absolutnie. To jest a, a domowa atmosfera i jest, że y, y, ma się respekt naturalnie przed panią dyrektor i przed y, pracownikami, ale respekt, który nas mobilizuje do tego, żeby się nie bać, żeby nie robić głupot i tak jak Andrzej powiedział, żeby później jakieś ochrzanu nie, nie, nie do... Ja muszę powiedzieć, że na tyle lat, co ja tutaj jestem, to na początku też byłem trochę taki knorny jak Andrzej, też nie z wszystkim się, się zgadzałem, bo wydawało mi się, że, że to jest manipulacja moją osobą, a nigdy ja tego nie lubiłem. Dopiero gdy sam zrozumiałem, że to nie jest żadna manipulacja, że pani dyrektor i panie socjalne, pani Wonia, pani, pani Małgosia chcą coś dla mnie dobrego, ja się poddałem. I w tym momencie zacząłem wygrywać. I taką ob, obr, o, o, obrałem taktykę i dzięki temu i dzięki, bo cały czas uważam, że tam w górze ojciec Bogusław Paleczny czuwa nie na tylko nade mną, ale i tutaj nad całym biurem i, i nad wszystkim. Jestem w, w takiej sytuacji i nie w innej i nie budzę się rano skacowany, wystraszony, zagubiony i myślący, myślący o tym, żeby nie być głodnym i, i zmarzniętym, bo mam gdzie spać, mam e, idealne warunki, ja mogę sobie pozwolić dwa razy w roku wyjechać na urlop, czy do Sopotu, czy do Mielna, bo nie piję, bo nie palę, na grzyby jeżdżę i cieszę się, cieszę się życiem, bo kiedy mam to zrobić, jak, jak ja mam siedemdziesiąt dwa lata? Nie wiem, czy w niebie są grzyby, <laughs> czy będę tam na kajaku pływał, więc dlatego radości ziemskie bez alkoholu y, można uprawiać takie, jak ja robię i dobrze mi jest.
Mega super słucha się tych słów w ogóle, co panowie mówicie.
I też moje podejście do tej pani mam takie same. <laughs> Bo naprawdę mega fajna kobieta, która robi wielką robotę, aby więcej takich ludzi, a no co, życzę wam jak najlepszej, naj, najlepiej, prawda?
Tak, no przecież, przecież to jest, przecież to jest tak, że, że panie z biura, panią Adę, panią Iwonę, panią Małgosię i panią, yy, ciągle zapominam jak ma na, na imię, to tutaj nie ma, że osiem godzin pracują. Przychodzą mrozy, zima, to te panie, to nie gdzieś z garkami jeżdżą po, po jakichś, jakichś pustostanach czy po dworcach z szalikami, skarpetkami i tak dalej. Pani Ada, jak urodziła dziecko, to ojciec Paleczny jeszcze żył i z boku by, był urządzony żłobek dla, dla, dla małego dzidziusia pani dyrektorki. Była kamera, był żeby, żeby, żeby pani Ada mogła pracować i miała e, dziecko e, przy sobie.
Przy sobie.
Tak było naprawdę. Specjalne mebelki, kamera telewizyjna, że cały czas widziała. Tak, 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 tak było. Zresztą pani Ada e, może, może nawet pokaże e, swojego syna, bo on i z nami tutaj w piłkę gra. Ja pamiętam go przecież od samego początku, jak to było. Także to jest taka, można powiedzieć, my jesteśmy tutaj wielka taka rodzina, chociaż zmieniają się ludzie, bo nie wszyscy godzą się właśnie z tym, że trzeba się poddać, żeby wygrać. A niestety, to jest jedyna taka droga. Ja naprawdę byłem bardzo krążny, kombinowałem w różne cwanciki sobie w głowie, ale źle wychodziłem na tym. A głupi byłbym, gdybym nie godził się z tym, co jest dobre dla mnie i nie robił tego i pogodził się z tym, co jest dobre, a co jest złe. Dlatego poddając się, wygrałem i cieszę się z tego i mam czyste sumienie, wolny spokój. Kiedyś ważyłem sześćdziesiąt dwa kilo, teraz dziewięćdziesiąt dwa. Ale u mnie i siłownia, proszę, waga jest pod łóżkiem, i siłownia, i tenis, i pływanie, maska do pływania, płetwy, wszystko to jest sport. I cieszę się, cieszę się, tylko nie mogę się teraz doczekać, kiedy te kluczyki dostanę, bo to też, też i są te telefony i szczególnie z telewizji, z radia, bo jest taki odcinek o mnie kręcony i ostatni odcinek to będzie, jak dostaję klucze i się usamodzielniam. A to jest właśnie już niektóre mebelki, które dostałem, dostaję na mieszkanie. Tą lampę dostałem od pani dyrektor, ten fotel tak samo. Ja już powoli sobie to y, zbieram, bo przecież nie dost- co dostanę, to co dostanę, ale to, co będę miał, to będę miał. W każdym razie to jest taka satysfakcja, że w końcu, mając siedemdziesiąt dwa lata, po, po dwudziestu pięciu latach bezdomności, doczekam się i dostanę klucze. Pani prezydentowo, zapraszam do Kamiliańskiej Misji, żeby zobaczyć nas, żeby odwiedzić. Bóg zapłać, że pani przyjęła Marka Mętraka i że mogłem reprezentować. Proszę dwa słowa dla naszych chłopaków.
Bardzo serdecznie dziękuję za obecność i obiecuję, że jeżeli tylko mój kalendarz na to pozwoli, bardzo chętnie wszystkich odwiedzę.
W imieniu ojców Kamilianów i pani dyrektor Porowskiej Bóg zapłać. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Teraz tutaj jest. Mogę umrzeć, bo u papieża byłem i u prezydenta. Dzięki temu, że jestem bezdomnym, to mogłem być u pani prezydent, że mogłem być w, w, w Unii Europejskiej, w Strasburgu, że <laughs> gdzie jeszcze? No, w kilku miejscach, gdzie w ogóle bym nie, bo nigdy, nigdy przed tym nie byłem przecież za granicą. Dzięki temu, że stałem się innym człowiekiem, to mogłem po prostu tam być.
No, spykaj pan to zdjęcie.
<laughs> To nie zdjęcie, rozmowa z panem, chcemy zobaczyć, jak pan tutaj pracuje.
Jak, ale żeby to, przepraszam bardzo panie dyrektorze, żeby to nie poszło do Trybuny Ludu.
Ale ja wam powiem, że
Nie, spokojnie.
już nie ma Trybuny Ludowej, panie Mietku.
Ale jasność Deutschland i rude prawo.
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Dla nas to jest szalenie istotne, że panowie, którzy tu przyjdą, to czuli się po prostu godnie. Jak człowiek wchodzi w takie fajne pomieszczenia, to też nie chce ich niszczyć, dba o to.
Oczywiście, tak. Ale pani dyrektor, o to miałem właśnie powiedzieć. Wyrwała pani mi od języka.
Tym bardziej, że panowie bardzo dużo to sami dla siebie robią. Sami sprzątają, obsługują kawiarenkę, są na dyżurce, sami remontują, gotują i wszystkie te rzeczy tutaj nie mogłyby się zadziać, gdyby nie ich zaangażowanie, nie? Tak jak w domu, że żeby ugotować obiad, to ktoś musi iść na
No ale to jest piękne.
Bo to jest po prostu drugi dom.
zakupy, ktoś musi obrać ziemniaki, ktoś musi potem pozmywać naczynia.
Nazywam się Mieczysław Smaga, przebywam od jedenastego czerwca tego roku. Przeważnie jestem na kawiarence, tu mam służbę. Godziny swoje przepracowałem, jakie powinienem przepracować na, na terenie ośrodka. No poza tym, co to mogę powiedzieć? No. Drugie pytanie niech mi pan zada.
Drugie pytanie, co pan tutaj robi, jak ludzie tu spędzają czas, e, co pan powie o pani Adzie, e, czy panu się tutaj podoba?
Aha, aha.
<laughs> Bardzo dużo pytań mam dzisiaj.
A, no to najpierw zacznę od pani dyrektor. Pani dyrektor jest bardzo przyjemna, przyjemna w stosunku tutaj do wszystkich. Takie serce ma, że drugie, drugie serce po mojej mamie, jak to się mówi. Załatwia mi tak samo D P S, także tutaj czekam na D P S. A to jest dom opieki społecznej, tam się idzie, idzie po prostu już na stałego.
Opowie pan, co to jest D P S, bo ludzie mogą nie wiedzieć.
Także się już ośrodków nie zmienia. To już się przebywa, jak to się mówi, do, do śmierci. No, no. Dopóki Pan Bóg da zdrowie. No, poza tym, co to mogę powiedzieć? No, przychodzą na kawiarenkę, oczywiście zadowoleni, uśmiechnięci, czyści, po, po pierwsze czyste, bo ja bym tutaj nie rozmawiał z takimi innymi, tylko bym kazała to wymyć, to wymyć, bo nie ma, nie ma prawa tam być coś tego, jak powinno być. No. To, co regulamin przewiduje, to powinno być. No, to jest najważniejsze.
Czyli tutaj ludzie spędzają czas, tak? Oglądają telewizję.
Yy, tak, ale tak nie, nie w ogóle całe dnie tutaj nie siedzą, bo i, i pracują i tak dalej. Po pracy przychodzą, skończą tutaj tak samo swoje sprzątanie albo coś, przychodzą, napiją się tego, posiedzą, posiedzą, porozmawiają, czy książkę wezmą poczytać, czy co, czy w warcaby sobie zagrają, bo są i warcaby i to i tak dalej, no.
Czyli to jest miejsce, gdzie sobie spo- spędzają po prostu spokojnie czas.
Tak, tak, wolne chwile można powiedzieć, no wolne chwile, no.
Zauważyłem tutaj jakieś puchary na półce. O co chodzi?
Rozwijamy wszystkie pasje. Jeśli przychodzi do nas podopieczny i mówi, że interesuje się czymś, to my staramy się go w tym kierunku pchać. I jakiś czas temu była u nas taka grupa osób, która była czynnymi wędkarzami. Sprzątaliśmy nabrzeże Wisły. Jeździli chłopaki na zawody wędkarskie i w pewnym momencie doszli do wniosku, że powinniśmy mieć klub wędkarski. Nazywał się Moby Dick, a ja byłam prezesem tego klubu. To było jakieś czternaście lat temu i w związku z powyższym no, zostały jeszcze te puchary zawodów wędkarskich. Tak właściwie to był puchary pana Andrzeja Kądzieli i pana Bogdana Góreckiego, którego serdecznie pozdrawiam. Jest teraz w Domu Pomocy Społecznej, mamy stały kontakt. Wiem, że dalej jeździ na zawody wędkarskie, ale już w innym rejonie Polski.
Bardzo fajnie, że się niczego nie boicie i tak naprawdę dążycie do tego, aby się ludzie rozwijali. Super, naprawdę wow.
Znaczy to jest niesamowite, bo właściwie bo ja wiem o tym, że każdy człowiek ma jakiś talent, tylko no, nie rozwijając go, zabija go w sobie, nie? No więc my sami sobie jesteśmy w stanie wiele rzeczy zrobić i, i, i pomóc, tak jak remonty, czy na przykład teraz ostatnio zgłosił się do nas podopieczny, który powiedział, że jest krawcem.
Aha.
Zobaczył, że u nas jest maszyna i nawet napisałam na mediach społecznościowych, że potrzebujemy teraz igieł. I on mi tam wypisał mnóstwo takich fachowych, nie? Rzeczy, które potrzebujemy. I są ludzie, którzy z całej Polski nam wysyłają to wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby skrócić spodnie, wszyć zamek, czy naprawić kurtkę, nie?
Subskrybujemy, udostępniamy, aby wszyscy to widzieli, bo naprawdę ten temat, reportaż, bo tak go nazwę, jest mega ważny, aby pomagać tym ludziom. No i coś dopowiedz od siebie, no.
<laughs> Ja, ja bardzo się cieszę, że Ty przyjąłeś to zaproszenie, że przyszedłeś do nas i że, że chcesz zobaczyć kawałek naszego świata.
Co, jak, jak możemy pomóc? Ale miło.
Strasznie się cieszę, że spędziłeś z nami tą niedzielę, bo myślę, że bardzo dużo osób, które ogląda Twój kanał, nie widziało jeszcze w tej chwili, jak wygląda od środka i praca w placówce dla osób w kryzysie bezdomności. I może obaliliśmy trochę stereotypów i mitów. Może ci ludzie, którzy piszą u Ciebie w komentarzach, powiedzieliby, co ich interesuje. Czy to, co właśnie w tej chwili zobaczyli, no to jednak odbiega od takiego stereotypowego myślenia o osobach w kryzysie bezdomności. Jak widzisz, po naszym obiedzie potrzebujemy dietetyka. Ja na mediach społecznościowych na bieżąco piszę o naszych potrzebach, ale tak jak mówiłam wcześniej, no, Każdy człowiek może się czymś podzielić. Nie tylko materialnie, ale może się podzielić swoimi umiejętnościami czy czasem, który może przeznaczyć. Więc mam nadzieję, że następnym razem, jak do nas przyjedziesz, to też zobaczycie kolejne rzeczy, które my tu robimy.
Oczywiście. Ja jak, ile będę mógł, tyle z siebie dam, bo chcę, że właśnie, żeby jak najwięcej ludzi to zobaczyło i oczywiście was wspierało, bo jeżeli można, a wiem, że można, macie jakiś tam numer konta, yy, gdzie ludzie mogą wam tam oddawać jeden procent z podatku tak samo, więc chciałbym, żebyś powiedziała o tym, nie, jeżeli ktoś ma ochotę, nie to, że to jest jałmużna czy coś takiego, po prostu jeżeli macie ochotę, nikt was nie zmusza, pomóżcie, bo nie wiadomo, czy wy kiedyś nie będziecie potrzebowali tej pomocy od tej właśnie kobiety w tym miejscu. Więc jakbyś mogła po prostu opowiedzieć, gdzie, w jaki sposób mogą się odezwać i pomóc.
Na naszej stronie internetowej w w w kropka misja kropka com kropka p l znajdziecie Państwo wszystkie dane do przelewów. Jest też taka możliwość prostego, szybkiego wpłacenia na nasze konto, ale też tam jest zapisane, jak można pomóc. Jest taka zakładka, w której są wypisane dokładnie te rzeczy, które mogą Państwo zrobić dla nas.
I oczywiście wszystko będziecie mieli w linku w opisie. A teraz subskrybujemy, udostępniamy. No bo co, Armia Dresika jest wielka. Pamiętajcie o hashtagu Armii Dresika. A teraz co, pozdrawiamy i czekajcie na kolejne odcinki, bo naprawdę będzie ciekawie. Pokażemy wam wszystko od środka, a wszystko to dzięki tej pani. <laughs>